Jeśli zadam wam pytanie, z czego kojarzycie Rafatusa, to pewnie odpowiecie, że z tego. Ale nie uwierzycie mi, jeśli wam powiem, że ten człowiek dzisiaj wygląda już tak. A może w ogóle nie wiesz, kim jest Rafatus. Spokojnie, bo w tym filmie postaram się wytłumaczyć wszystko od podstaw. Rafatus to jeden z popularniejszych w swoim czasie patostreamerów. Jest często wymieniany jako jeden z, nazwijmy to, wielkiej trójki patostreamu, czyli Daniel Magical, Rafonix i właśnie Rafatus. Rafatus, a tak naprawdę Rafał Kowalczyk, to urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku patostreamer z Siedlec. Rafał zaczynał swoją przygodę podobnie jak wcześniej wspomniana dwójka, czyli od streamów z Tibii. I jak Rafał sam mówi, już wtedy miał ogromny problem z alkoholem. Dlatego konsekwencją tego były drunk streamy, czyli transmisje na żywo, na których Rafał upijał się, często do nieprzytomności. Jedną z ważniejszych postaci na jego live'ach była Marlena Gałązka, czyli jego dziewczyna. Znali się już dużo wcześniej. Z internetu można się dowiedzieć, że poznali się jeszcze w szkole przed rozpoczęciem tej całej internetowej przygody. Rafał swoją motywację do robienia tamtych transmisji tłumaczy faktem, że chciał dawać innym ludziom rozrywkę, że chciał po prostu sprawiać innym frajdę.
Tak jak powiedziałem, zawsze chciałem dawać ludziom rozrywkę, a wtedy ja myślałem, że daję rozrywkę, a wtedy to była ostra patologia.
Jeśli siedzicie w temacie, to pewnie wiecie, że streamerzy ogólnie zarabiają dużo. Rafatus w tym wypadku nie był wyjątkiem, bo też zarabiał dosyć dużo. Co można uznać za logiczne, bo w tamtym czasie zarabiał o wiele więcej niż wasi starzy razem wzięci. Ale zamiast bycia milionerem wybrał przepicie i przejedzenie tej całej kasy, jak on to sam mówi. Jego zarobek pochodził oczywiście z donate'ów, bo widzowie chcieli się poczuć lepiej, rzucając kasę jak małpie w zoo. To jest klasyczny schemat działania patostreamów, który można było zaobserwować u kilku innych jegomości. W dwa tysiące siedemnastym był wielki boom na patostreamie. Magical, jak mówiłem w poprzednim materiale, zdobywał rekord za rekordem, więc Rafatus też stał się popularny. Na początku Rafał streamował na YouTubie, potem, jak można się domyśleć, został zbanowany. Na początku dwa tysiące osiemnastego był jeden z większych pików jego popularności. A to za sprawą rosnącej na jego streamach patologii. Przy każdej okazji Rafał był pijany oraz znęcał się fizycznie nad jego dziewczyną. I to właśnie wtedy powstawały te legendarne memy, że Rafatus wygląda jak dinozaur. Również w tamtym czasie T V N wypuścił kolejny odcinek z serii Uwaga, gdzie właśnie wystąpił Rafatus. I już wtedy cała Polska wiedziała, kim są i czym się zajmują. To oczywiście dodało mu popularności nowych widzów. W tamtym czasie też Rafatus trafił do szpitala zaraz po streamie. Po banie na YouTubie Rafał z Marlenką postanowili przenieść się na platformę ShowUp. Jest to platforma do transmitowania treści erotycznych. Strona polega na tym, że widzowie wysyłają żetony, czyli pieniądze, a twórca musi coś wykonać. Dlatego Rafał musiał wykonać zadania takie jak na przykład sranie do wiadra czy seks z Marlenką na streamie. Po jakimś czasie również tam dostali bana za niewykonanie jednego zadania, bo to działało w ten sposób, że jeżeli cel został zapełniony, trzeba go było zrobić, inaczej się właśnie dostawało bana. I po tym wszystkim jego główna część sławy się zakończyła i pozostawało tylko cykliczne robienie szumu. Po jakimś czasie Rafał zaczął zadawać się z nową dziewczyną, która nazywała się Agnes. Była o tym głośna afera, jakoby ona miała go zgwałcić. Do końca dwa tysiące dziewiętnastego pozostawały tylko jakieś kilka przebłysków, a na koniec właśnie dwa tysiące dziewiętnastego Rafatus znowu robił Pojedyncze streamy, ale tym razem z Marleną. Wtedy doszło do legendarnego ogolenia głowy. Jak Rafał twierdzi w nowszych materiałach, było to spowodowane tym, że Marlena zwyczajnie w świecie miała wszy i nie chciała się myć.
I tak dalej. W dodatku Marlena miała wszy. Już nie wiedziałem, co mamy robić. Nie chciała się myć, nie chciała kompletnie nic robić, tak, w tym kierunku. Zapytałem się jej, to co teraz robimy? O, mówię, ogolić się na łyso? No i, no i tak się stało, że została ogolona na łyso.
I był to ostatni moment, gdzie Rafał to wytrzymał. I pewnie pomyślicie sobie, że z takiej patologii no nie da się już wyjść. W zasadzie wtedy też tak myślałem i uważałem nawet, że Rafatus jest najgorszy ze wszystkich patostreamerów. Jednak właśnie po tym streamie Rafał chciał się zmienić. Wszystko, co teraz będę opowiadał, pochodzi z jego nowego kanału na YouTubie. Po tym streamie z ogolenia głowy Rafał zadzwonił na policję, która zawiozła go na izbę wytrzeźwień. Rafatus z pomocą kolegi zapisał się na odwyk i na terapię, która trwała kilka miesięcy. Wtedy już zapowiadał głośne zmiany, jednak wrócił po jakimś czasie do streamowania. Jednak na całe szczęście nie na długo. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Rafał wyprowadził się do Niemiec, gdzie do teraz tam pracuje. Jak można się domyśleć z jego TikToków, pewnie pracuje na budowie. Od sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego Rafał nie dotknął alkoholu, jak sam twierdzi w filmie na jego kanale. Można powiedzieć, że Rafał traktuje ten kanał jako terapię, aktualnie nagrywa jakieś piosenki, ale to tak raczej bardziej na luźno. Wrzucił na ten kanał też kilka filmów, na których tłumaczy się ze swojej przeszłości i widać po nim zwyczajnie, jak się zmienił. Aktualnie po Instagramie i po TikToku można stwierdzić, że znalazł sobie nową dziewczynę. Jedyne, do czego się mogę doczepić przy tej całej zmianie, są streamy z Marlenką, które kilka razy się zdarzyły. Oczywiście były one robione na odległość, bo TikTok udostępnia taką funkcję. Nikomu to zbytnio było potrzebne, może też Rafał chciał skoczyć na zasięgi, których mu brakowało przez to wszystko, kto to wie. Ale zapytacie się teraz, co się stało z tą całą Marleną. Rafatus, jak wspomniałem, zostawił ją pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego. Jak sam tłumaczy, musiał ratować siebie i nie mógł zbytnio jeszcze pomagać innym, co chyba możemy się umówić, że jest zrozumiałe. Rafał w swoim filmie powiedział, że spotkał się z nią, jak wrócił do Polski na kilka dni. Marlena namawiała go ponoć na streamy, jednak Rafał się nie zgodził. I jak sam powiedział, jeśli ktoś nie chce pomocy, to nie da się mu pomóc. Aktualnie Marlenka wstawia jakieś dziwne shortsy i zdjęcia na Insta i to chyba wszystko, co o niej wiadomo. A wy jak oceniacie zmianę Rafała? Możecie dać znać swoją opinię w komentarzu. I też jeśli nie powiedziałem jakiegoś ważnego fragmentu, jeśli czegoś nie dopowiedziałem, również możecie pisać w komentarzach. Dziękuję wspierającym, bo dzięki wam ten kanał może się porządnie rozwijać. Dziękuję wam bardzo za jakąkolwiek formę wsparcia kanału, czy to jest, są te dwa złote, czy to jest czterdzieści złotych, ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeśli chcecie sobie sprawdzić, jakie ciekawe bonusy mają moi wspierający, kliknijcie sobie wspieraj tutaj na kanale i możecie sobie to obczaić. Jeśli odcinek Wam się spodobał, możecie rozważyć opcję subskrypcji kanału, żeby nie przegapić nowych treści. Ja się z Wami żegnam, zapraszam Was tutaj na ostatni odcinek i widzimy się w nowym, który pojawi się już pewnie za tydzień z hakiem, coś takiego. Także siemanko.